No nie twierdzę, że jest to czarny dzień województwa, natomiast niewątpliwie 24 listopada był szarym dniem województwa z punktu widzenia właśnie realizacji jego budżetu. Przy czym na jedno z pytań jednego z radnych nie padła odpowiedź żadna. Mianowicie pytanie brzmiało, czy jest to ostatnia zmiana w budżecie, ponieważ odpowiedź wiążąca nie padła. W związku z tym należy się domyślać z dużą dozą pewności, że na sesji grudniowej będzie kolejna tak zwana korekta, czy też urealnienie budżetu. Na dziś mamy obniżenie tego budżetu o 1/4. Ja ryzykuję twierdzenie, że na koniec roku będzie to obniżenie budżetu w stosunku do kwoty wyjściowej o 1/3 jego wartości. No, czyli mówiąc kolokwialnie, praktycznie prawie demolka tego budżetu w stosunku do pierwotnej. Natomiast chciałbym Państwa poinformować o pewnej sprawie szczegółowej, jaka z tym budżetem jest związana, ponieważ pracuję w Komisji Finansów i Budżetu. W momencie, kiedy pan skarbnik na Komisji Finansów i Budżetu dawał sprawozdanie, moją uwagę zwróciła jego informacja dotycząca wyniku finansowego wojewódzkich ośrodków ruchu drogowego. Mianowicie ta informacja była oto tak skonstruowana, że pan skarbnik stwierdził, że no co do WORD-ów to w zasadzie funkcjonują na plusie. No i to stwierdzenie w zasadzie funkcjonują na plusie dało mi do myślenia. W związku z tym zadałem panu skarbnikowi od razu na Komisji Finansów i Budżetu pytanie, co to znaczy to w zasadzie funkcjonują na plusie. To znaczy, że któryś z nich funkcjonuje na minusie. No i oczywiście odpowiedź, zresztą informacja była już na piśmie, odpowiedź była jednoznaczna. Tak, jeden funkcjonuje na minusie, na tym minusie funkcjonuje Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego we Włocławku. Pozostałe mają za pierwsze półrocze wynik finansowy dodatni. Ja nie będę Państwa zarzucał tu wieloma liczbami, bo im więcej, tym mniej się przyswaja. Natomiast cztery takie ogólne wskaźniki dotyczące WORD-u we Włocławku. A więc za pierwsze półrocze przychody ogółem zostały wykonane we wskaźniku 38,72% w stosunku do planowanych, natomiast koszty ogółem 41,68%, a więc koszty zdecydowanie przewyższyły dochody za pierwsze półrocze, a więc to jest ten ujemny wskaźnik finansowy WORD-u wrocławskiego za pierwsze półrocze, co Daje wskaźnik rentowności netto, a więc ten pokazujący jego wynik finansowy. Za pierwsze półrocze ubiegłego roku był plus 2,99, za pierwsze półrocze 2011 minus 8,09 i różnica między pierwszym półroczem 10 a 11 minus 11,07. A więc takie są wskaźniki finansowe Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego we Włocławku. I jest to jedyny wojewódzki ośrodek, który za pierwsze półrocze 2011 roku ma ujemny wynik finansowy. W związku z tym, że aczkolwiek nie jestem mieszkańcem Włocławka, to z Włocławkiem jestem od wielu lat związany, między innymi dlatego, że 23 lata pracy zawodowej spędziłem we Włocławku w różnych instytucjach. No a to jestem radnym z tego okręgu wyborczego. W związku z tym to, co się dzieje we Włocławku, a już szczególnie w instytucjach mających oddziaływanie regionalne, a takim jest przecież Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego, te sprawy mnie interesują. Pozwoliłem sobie zadać pytanie na piśmie panu marszałkowi w tej sprawie. Ono jest krótkie, w związku z tym państwu przeczytam. Na podstawie paragrafu 27 Statutu Województwa Kujawsko-Pomorskiego kieruję pytanie w sprawie wyniku finansowego Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego we Włocławku. Ze sprawozdania z wykonania budżetu województwa za pierwsze półrocze 2011 roku wynika, że Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego we Włocławku osiągnął ujemny wynik finansowy. Nie jest to sytuacja incydentalna, lecz utrzymująca się tendencja. W związku z powyższym, czy Zarząd Województwa dokonał analizy przyczyn istniejącej sytuacji? Jakie działania naprawcze przewidziane są dla poprawienia wyników tej jednostki? To pytanie skierowałem na piśmie do pana marszałka 17 października. Oczekuję na odpowiedź. Zgodnie ze statutem województwa pan marszałek ma 2 tygodnie czasu na udzielenie tej odpowiedzi, ponieważ 2 tygodnie jeszcze nie minęły. W związku z tym nie mam podstaw, żeby zgłaszać pretensje, że tej odpowiedzi dziś jeszcze nie mam. Kiedy ją otrzymam, przy kolejnym spotkaniu zapoznam Państwa z treścią tej odpowiedzi. W każdym razie w tej jednostce niewątpliwie dzieje się nie najlepiej, natomiast dzieje się najgorzej ze wszystkich wojewódzkich ośrodków ruchu drogowego. Jakie są przyczyny? Mam nadzieję, że pan marszałek również w odpowiedzi na te moje pytania postara się te przyczyny podać. Natomiast no, można się domyślać, że jedną z przyczyn może być chyba zaangażowanie dyrekcji tej jednostki niekoniecznie w sprawy merytoryczne funkcjonowania jednostki, a raczej w zupełnie inne sprawy.
Ale nie wiem, ja jestem spoza Włocławka, mam ten przywilej, że nie jestem uwikłany w sprawy dziejące się wewnątrz miasta, natomiast jest moim obowiązkiem również na takie sytuacje zwracać uwagę. Ja, ponieważ mam lepszy dostęp do informacji ze względu na funkcjonowanie w Komisji Finansów i Budżetu, w związku z tym również z tego powodu, że ta informacja przez skarbnika została przekazana w sposób zakamuflowany niejako, no zwróciło to moją uwagę, że coś na rzeczy jest i rzeczywiście coś na rzeczy rzeczywiście było. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Ja tylko dopowiem jeszcze do tego, co zostało powiedziane. Wracając do WORD-ów, to nasz WORD włocławski nie płaci zobowiązań wobec państwa. Nie pokrył składek ZUS, nie odprowadził należnych podatków. Jeżeli dotyczy to radnego miasta Jarosława Chmielewskiego, to tym bardziej sprawa jest poważna, ponieważ no, chyba największym przewinieniem pracodawcy jest niepłacenie zobowiązań publicznych. To jest kwota ponad 90 tysięcy złotych, które została mu do uregulowania na 30 czerwca. Drugie dodam, że wszystkie WORD-y, jak powiedział kolega, mają zysk i Toruń 271 tysięcy, Bydgoszcz 52 tysiące, nasz 123 tysiące in minus. Bardzo ważnym wydatkiem są wydatki na tak zwane BRD. Państwo chodzicie do WORD-u, to wiecie, że jednym z zadań statutowych, oprócz egzaminowania, to jest działania na rzecz bezpieczeństwa ruchu drogowego. Nasz WORD włocławski zaplanował sobie na to przedsięwzięcie 225 tysięcy złotych, przy czym dodam, że w roku poprzednim było to 335, czyli o 50% więcej, ale wydał tylko na dzień 30 czerwca 42 tysiące. To jest 18%. To jest coś tak, jak przekłada się w województwie w zadaniach inwestycyjnych. Także Państwu o tym mówiłem. Gdyby wydał tyle na BRD, ile powinien, to strata byłaby nie 123 tysiące złotych, tylko dwa razy wyższa. A więc to jest też zakamuflowanie wyniku, ograniczenie wydatków po to, żeby na czerwiec była strata niższa. I mówiłem o RPO. Proszę Państwa, dlaczego RPO, pieniądze na RPO zostały odprowadzone 220 tysięcy złotych? Jednym z przykładów negatywnego działania to jest podejście wobec najbogatszego, czy jednego z najbogatszych ludzi w naszym województwie, to jest pana Karkosika, właściciela Boryszewa, który chciał w Elanie, czy na terenie Elany zainwestować w park technologiczny i zwrócił się w 2010 roku do marszałka województwa z wnioskiem o dofinansowanie tego przedsięwzięcia, co dałoby 3000 miejsc pracy Tak przynajmniej deklarował zarząd Boryszewa, szczególnie dla absolwentów wyższych uczelni, którzy zaczynają pracę. Taki miał pomysł właściciel Boryszewa. Przez półtora roku nie rozpatrywano wniosku pana Karkosika, w związku z tym w ubiegłym tygodniu, w piątek zdaje się, prezes Boryszewa, pani Małgorzata Iwanejko, podjęła decyzję o wycofaniu wniosku. Czyli dla Torunia, ale i dla Włocławka, bo przecież absolwentami uczelni toruńskich są także mieszkańcy Włocławka, poszło, przepraszam, koło nosa 3000 miejsc pracy. To jest przykład działania województwa kujawsko-pomorskiego. Jeżeli do tego dodam, że zmieniono także w zakresie oceny projektu względem przedsiębiorców, którzy to otrzymali wiadomość, że będą musieli oddać całą dotację wraz z odsetkami, jeżeli chociaż w minimalnym stopniu nie wyrobią obiecanych wskaźników i przedsiębiorcy wycofali się z RPO, stąd powstały te pieniądze, o których ja mówiłem, i można było je odprowadzić do Włocławka, jako chociaż część tych, do Warszawy, jako chociaż część tych pieniędzy. To mamy obraz funkcjonowania województwa. Jeżeli dodam do tego, że w dniu wczorajszym działacz prominentny PiS-u, pan Józef Rogacki, radny województwa od poniedziałku, po zmianach, które nastąpiły w związku z wyborem do parlamentu części radnych województwa kujawsko-pomorskiego, otrzymał i trantną posadę w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, do tej pory nieistniejącego stanowiska, pełnomocnika, nie wiem czy zarządu, czy prezesa, bo w naborze wniosków był pełnomocnik prezesa, teraz podobno jest to pełnomocnik zarządu, nie wiem dlaczego się zmieniło. Jak podają media, z pensją 8 tysięcy złotych przy 34 chyba zatrudnionych w funduszu i 4 członkach zarządu powstał pełnomocnik zarządu do spraw organizacyjnych za takie pieniądze, publiczne pieniądze, bo fundusz gromadzi przychody z jakich pieniędzy? Z pieniędzy pochodzących z opłat od osób fizycznych i prawnych za gospodarcze wykorzystanie środowiska. To ja się teraz pytam, w świetle Jarosława Chmielewskiego, działacza PiS-u, prominentnego we Włocławku, nikt tego nie podważy, to w województwie rządzi jaka koalicja? PO i PSL? Czy POPiSu i PSL? Odpowiedzcie sobie Państwo sami na to przeze mnie postawione pytanie. Z góry odpowiedź jest znana. Dziękuję bardzo. Oddajemy Państwu głos teraz. Nagadaliśmy, przepraszamy, ale rzeczywiście spraw było bardzo dużo, w związku z tym jak najwięcej chcieliśmy przekazać. Ja tu jeszcze dysponuję materiałami, gdyby ktoś nie pobrał, łącznie z tym prognozą finansową, którą Państwu położyłem, tylko nie wiem, czy pani redaktor Goździalska nie wszystko zabrała czasem. <laughs>